Siemanko, z tej strony xSinox i witam was bardzo serdecznie w takim krótkim materiale odnośnie filmiku, albo bardziej odpowiedzi wideo na filmik Angulara. Filmik, w którym trzeba nagrać odpowiedź wideo, jeżeli chce się dostać na Minecraft od tyłu. Chciałem się bardzo dostać na ten serwer, ale na początku jeszcze taka wstępna informacja, ponieważ pewnie część z was nie oglądnie końca. I tak, to jest już ostatni filmik na tym kanale. Wracam na ten stary kanał, na którym mam więcej widzów i no sytuacja zmusza mnie po prostu, żebym tam wrócił. I tam już jest parę filmów i kolejny raz i tam już wracamy na stałe. Więc dlaczego ja miałbym być wybrany Angular? Jest tam paru kumpli tak naprawdę, którzy grają, no i miałbym z kim nagrywać, to jest oczywiste. Następna sprawa. Nie nagrywam jakichś dupnych filmików, tylko po prostu przykładam się do swoich materiałów i staram się, aby to wychodziło jak najlepiej. Kolejna sprawa. Jestem ogarnięty. Chyba. Chyba jestem ogarnięty. Jak myślicie? Nie no, tak naprawdę no nie jestem takim nieogarem jak niektórzy, mający po 9 lat. Oczywiście nie obrażam takich ludzi, bo mają prawo nagrywać prawowicie, prawda? Nie chcę się tutaj wychwalać, bo po prostu nie lubię tego, ale jeżeli to dasz mi, to po prostu obiecuję, że nie będę grifował ani nic w tym stylu. Także to było chyba na tyle. Jeżeli mnie wybierzesz, będę ci bardzo naprawdę wdzięczny. No i to było na tyle. Do usłyszenia, cześć.